Spędźcie ze mną totalnie zabiegany dzień. Ogólnie to jest sobota, więc zaplanowaliśmy sobie na ten dzień same przyjemne rzeczy. No i pierwszą z nich jest śniadanie na mieście. Wybraliśmy knajpkę, w której już kiedyś byliśmy. Jest to Mitte na ulicy Strzeleckiej. Do śniadania zamówiliśmy też oczywiście kawę i ja jestem naprawdę wielkim fanem tych kubków, które oni tam mają. Serio przepiękne są. Jeśli chodzi o śniadanie, to akurat miałem ochotę na coś słodkiego. I wybrałem taką kromkę chleba z labnechem i konfiturą z moreli. Trochę się potem rozpadało, więc pogoda niestety dzisiaj nie dopisała. No a my oczywiście zapomnieliśmy wziąć ze sobą parasola. Całe szczęście po chwili przestało już padać, więc mogliśmy ruszyć dalej. Bo nasz znajomy Mati zaprosił nas na kawę, no i miał też dla nas podobno jakąś niespodziankę. No i zobaczcie, jaki słodziak nas tam przywitał. Moi dziadkowie mieli kiedyś jamnika, ale ja już zdążyłem zapomnieć, jakie one są przesłodkie. I mega śmieszne to było, bo cały czas próbował nam dosłownie podjadać ciasto ze stolika. A wracając do tej niespodzianki, którą miał dla nas Mati, to słuchajcie, Mati przedpremierowo pokazał nam, jak będzie wyglądał iPhone 17. Potem wróciliśmy na szybko do domu, żeby się trochę ogarnąć i zrobiliśmy też małe zakupy, bo szliśmy wieczorem do znajomych na domówkę. Zamówiliśmy też Ubera, bo już byliśmy chyba pół godziny spóźnieni. No ale koniec końców jakoś zdążyliśmy. Zostawcie obserwację, no i do następnego.